Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj omówimy kolejnego questa. Tym razem mamy questik dosyć ciekawy, bo jest zadanie, już wam pokazuję. Kisiel kontra szlam. No i tutaj mamy likwidację w karkołomnym kinie, Forcie Naleśnik lub Hydro 16. Musimy zrobić 5 killi, ja już wam pokazuję, gdzie to jest. Ale na początku chciałbym zachęcić do zostawienia subskrypcji, żeby kanał się rozwijał, będę mega wdzięczny. Możecie też oczywiście zostawić łapkę w górę, a jeśli macie jakieś pytania czy coś, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się pomóc. Czyli gdzie mamy co, już wam pokazuję. Karkołomne kino mamy oczywiście w tym miejscu, to chyba każdy wie. Fort Naleśnik mamy w tym miejscu, to jest o, tutaj taki zamek mamy duży i to jest właśnie to miejsce. No i kolejna strefa Hydro 16, no to jest ta strefa, czyli to jest to, łącznie właśnie z tym polem tutaj też powinno wam zaliczać, to jest cały ten obszar. Także mam nadzieję, że właśnie z tym poradniczkiem zrobić tego questa. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, także ja tutaj oczywiście nie polecam latać raczej na karkołomne, dlatego że większość graczy pewnie będzie tu latać i może być dosyć ciężko, a na tych właśnie dwóch lokacjach myślę łatwiej wam to pójdzie, dlatego taki protip ode mnie. Pamiętajcie, że jeśli macie pytania, to piszcie w komentarzach, a już nie przedłużam, dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle, trzymajcie się następnego, siema!